Benz, Benz, witam, witam, witam. Z tak ogólnie wiedziałem, że się Botykacz będzie się żalił na live'ie. <laughs> Na live'ie się żalił, bo słyszałem, oglądałem. Co byś idiotą, żeby się tak żalić na live'ie, zamiast w rzeczywistości mi w oczy powiedzieć, to potrafił na live'ie tylko zrobić. To trzeba być debilem. No i tchórzem, żeby się żalić na live'ie. Śmiać mi się chciało, jak sobie to oglądałem. Słuchałem jego gadania w ogóle. Takiego, jakby nie potrafił ogarnąć sobie tematu. Takie jest moje zdanie na ten temat. Po prostu dla mnie to jest tchórz. Zamiast przyjechać i mi w oczy powiedzieć, to się żali na live'ie. I to jest dla mnie nie człowiek właśnie. Ma jakieś ale do mnie, to powinien przyjechać i mi w oczy powiedzieć, a nie na live'ie się żalić i myśleć, że jest królem, ma fame. Gówno prawda. No ale to jest jego broszka, nie moja. Szuka fejmu po prostu i tyle mogę powiedzieć. Trzymajcie się, Benz.